Do historii futbolu przeszedł jako człowiek, który bał się latać samolotem i miał obsesję na punkcie strzelania pięknych goli. Koledzy z zespołu dziwili się, że na obiady chodzi sam, a na wieczorne libacje nie łazi w ogóle. Od zawsze miał w sobie coś unikalnego. Zresztą Arsene Wenger, legendarny trener Arsenalu, do dziś opowiada, że gdziekolwiek się pojawi, ludzie ciągle wzdychają za przeszłością i pytają go o Dennisa Bergkampa. Holender nigdy nie wygrał Ligi Mistrzów, nigdy nie zdobył niczego z reprezentacją, nigdy też nie wygrał Złotej Piłki, ale stał się legendą Premier League i piłkarzem, który symbolizował transformację stylu w połowie lat dziewięćdziesiątych. Był artystą piłki, dziesiątką jakich już nie ma. Wenger porównał go kiedyś do pianisty. Zresztą ten odcinek pokaże Wam, że to naprawdę był biały kruk futbolu. Opowiem Wam tutaj o fenomenie byłej gwiazdy Arsenalu, między innymi o tym, jak radził sobie ze swoją lotniczą traumą, albo w jaki sposób postrzegał piłkę, że grał inaczej niż inni. Zresztą spójrzcie na tę grafikę. To był pierwszy piłkarz w historii Premier League, który w rankingu na najładniejszego gola miesiąca zajął wszystkie czołowe trzy miejsca. Po prostu fenomen. Do dziś ten rekord nie został pobity. Jest jednym z tych geniuszy wychowanych na ulicach Amsterdamu. Johan Cruyff mówił kiedyś, że kiedy uczysz się piłki na ulicy, to każdy krawężnik jest twoim sprzymierzeńcem. Uczysz się wykorzystywać każdą bandę do ominięcia rywala. Bergkamp urodził się w skromnym bloku za rogiem kanału Bos de Lomer, gdzie jego ulubionym treningiem było celowanie w cegły. Celował w konkretne rogi, przyglądając się, jak piłka zmienia swoją trajektorię. Jako dziecko często lubiłem spędzać czas sam. Kopałem piłkę o ścianę i patrzyłem, jak wraca, powiedział po latach Bergkamp. Tysiące powtórzeń, absolutna przyjaźń z piłką sprawiła, że z czasem miał obsesję na punkcie kontroli. Często powtarzał, że najważniejszy jest pierwszy kontakt z piłką. To ten detal daje ci pół sekundy przewagi, daje czas na analizę przestrzeni, która też była fetyszem Holendra. Od najmłodszych lat był piłkarzem z jakąś nadprzyrodzoną wizją gry. Grał, jakby w głowie miał układ scalony z filmów science fiction. Kiedyś w holenderskiej piłce słynny trener Rinus Michels powtarzał, że futbol to wojna i że wygrają najtwardsi. Lata później Johan Cruyff ten paradygmat wywrócił, twierdząc, że nie zwycięstwo, a piękno jest sednem piłki i to powinien być priorytet dla młodych chłopaków. Bergkamp miał szczęście, że trafił na Cruyffa już na samym początku swojej przygody. W wieku dwunastu lat zaczął treningi w Ajaxie Amsterdam. Cruyff powiedział o nim: to jest jeden z tych chłopaków, którzy należą do grupy inteligentnych. Gra w piłkę głową, a nogi tylko mu pomagają. On też cały czas wbijał do głowy Bergkampowi, że pierwszy kontakt z piłką otwiera grę. To klucz do wszystkiego. Bergkamp miał też duże wsparcie ojca, który z zawodu był elektrykiem, ale po godzinach pasjonował się piłką. Zresztą imię Dennis wzięło się od tego, że Bergkamp senior był fanem Dennisa Lawa, legendarnego napastnika Manchesteru United. W urzędzie musiał tylko dodać jedną literę N przy imieniu i voilà, imię stało się faktem. Holender miał zaledwie siedemnaście lat, gdy debiutował w pierwszym zespole Ajaxu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku.
Jego idolem był wtedy Glenn Hoddle, reprezentant Anglii, którego cenił za technikę i precyzję strzału. Forma Bergkampa i pozycja w zespole stale rosła, miał duże wsparcie trenera Cruyffa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Ajax wreszcie po pięciu latach przerwy zdobył Mistrzostwo Holandii. Bergkamp rok później strzelił dwadzieścia pięć goli i został królem strzelców rozgrywek razem z legendarnym Romario, wówczas budującym swoje nazwisko na boiskach Ligi Holenderskiej. To był czas, gdy z prawoskrzydłowego stał się napastnikiem. Trenerem Ajaxu nie był już Cruyff, tylko Leo Beenhakker, w przyszłości selekcjoner reprezentacji Polski. Po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przyszedł Louis van Gaal, ale pozycja Bergkampa nie zmieniła się w ogóle. Każdy kolejny trener Ajaxu wiedział, że to brylant, piłkarz, który musi grać zawsze. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku wygrał Puchar Zdobywców Pucharów. Był częścią tworzącej się potęgi Ajaxu, gdzie grali już Blind, bracia de Boer czy Aron Winter, czyli piłkarze, którzy kilka lat później sensacyjnie wygrają z Van Gaalem Ligę Mistrzów. Bergkamp na ten zespół już się nie załapał. Rozegrał dwieście trzydzieści dziewięć meczów w Ajaxie i strzelił sto dwadzieścia dwa gole. Dwa razy wygrał statuetkę holenderskiego piłkarza roku. A potem w dziewięćdziesiątym trzecim roku zgłosił się Inter Mediolan. Podczas rozmów z władzami klubu usłyszał, że Włosi chcą zmienić styl grania, chcą porzucić klasyczne catenaccio i zacząć grać po holendersku. Bergkamp miał być symbolem tej zmiany. Po latach śmiał się, że właściciele Interu nową taktykę namalowali mu na obrusie w restauracji. Niestety Bergkamp szybko zrozumiał, że są to obietnice bez pokrycia. W wywiadzie dla The Times w dwa tysiące czwartym roku mówił: Grałem z Rubenem Sosą z Urugwaju, który był bardzo samolubny. Przyszedłem z Ajaxu, gdzie wszystko opierało się na grze na jeden kontakt. Wspieraliśmy się nawzajem i graliśmy do siebie w ciemno. W Interze od początku wszystko wydawało się inne i dziwne. Napastnicy stali bez piłek. Gdybyśmy razem z Sosą zaczęli współpracować, byłoby dużo lepiej, ale on był zainteresowany tylko sobą. Udało nam się wygrać Puchar UEFA, ale to jedyne pozytywne chwile podczas tego pobytu, powiedział Bergkamp. To był pierwszy moment, kiedy jego kariera znalazła się na zakręcie. W Holandii był złotym dzieckiem. W wieku dwudziestu czterech lat miał na stole oferty z Barcelony i Realu Madryt. Cruyff oczywiście namawiał go na Katalonię, ale Bergkamp był wtedy zafascynowany potęgą Serie A. W latach dziewięćdziesiątych to tam była najlepsza piłka i to tam lgnęli najlepsi piłkarze świata. Holandia miała wówczas świetną markę we Włoszech. Rijkaard, Van Basten i Gullit byli piłkarzami Milanu. Wybór Interu w tamtym czasie nie był dobrą opcją. Klub w połowie sezonu zmienił trenera, a w lidze zajął trzynaste miejsce. Udało się wygrać Puchar UEFA, jasne, ale w drugim sezonie Bergkampa znowu nastąpiła zmiana trenera, poza tym Holender nie pasował do włoskiego klimatu. Bergkamp nie rozmawiał z mediami, był nieśmiały, po meczach nie integrował się z kolegami, tylko wracał do domu, co wielu ludzi w szatni odbierało jako antypatię.
Kulminacją dołka była reakcja jednej z włoskich gazet, która kolumnę L'Asino della Settimana, czyli osioł tygodnia, zamieniła na Bergkamp della Settimana, czyli zamieniła osła na Bergkampa. W międzyczasie klub kupił włoski biznesmen Massimo Moratti. Od razu zapowiedział wielkie zmiany w klubie, a początkiem tych zmian była sprzedaż byłej gwiazdy Ajaxu. Miał już wtedy dwadzieścia sześć lat. Arsenal zapłacił za niego siedem i pół miliona funtów, co jak na tamte czasy było kwotą ogromną. Anglicy trzykrotnie przebili swój wcześniejszy rekord transferowy. Bergkamp opowiadał, że wszystko wydarzyło się w ciągu jednego tygodnia, w zasadzie po kilku rozmowach telefonicznych. Ale od początku wyczuł pozytywne nastawienie kanonierów. Moratti, gdy sprzedawał Holendra, rzucił komentarz: Arsenal będzie miał szczęście, jak ten facet strzeli więcej niż dziesięć goli. Dzisiaj brzmi to absurdalnie, biorąc pod uwagę, jaką kartę w historii londyńskiego klubu zapisał Bergkamp. Przychodził w sezonie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć, gdy trenerem był Szkot Bruce Rioch. Arsenal właśnie zakończył dziewięcioletnią erę George'a Grahama, gdy drużyna grała nudno, była stara, a tajemnicą Poliszynela było to, że większość składu po prostu piła. Druga połowa lat dziewięćdziesiątych miała zmienić tę starą łatkę Arsenalu. Ale Bergkamp na początku, podobnie jak w Interze, strzelał rzadko albo w ogóle. W pierwszych sześciu meczach nie trafił ani razu, co szybko skończyło się docinkami tabloidów. Grał w ataku razem z Ianem Wrightem. Po latach mówił, że to mu pomagało, bo Wright był gwiazdą i uwaga kibiców głównie skupiała się na nim. Bergkamp miał tylko krążyć wokół Anglika i być jego pomagierem. To był fajny facet. Ogólnie przez całą karierę miałem szczęście do napastników, poza Sousą w Interze, mówił Bergkamp w rozmowie z The Times. Przyjście Arsena Wengera we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku było punktem zwrotnym w karierze Bergkampa. Francuz był trenerem, który wprowadził do Premier League powiew nowego świata, pokazał zupełnie inną kulturę. Skończyła się przedtreningowa fasola, a zaczęły poważne ćwiczenia na manekinach. Zaczęła się nauka taktyki. To był jasny alarm, że piłkarze przychodzący na kacu nie będą częścią zespołu, co pasowało Bergkampowi. Charakterologicznie był bliski Wengerowi. Obaj nadawali na tych samych falach. Bergkamp był pomostem między starą a nową Premier League. Pokazywał, że można grać inaczej, że liga angielska nie musi być ligą wślizgów i jazdy na tyłku. Jeszcze przed przyjściem Wengera strzelił jedenaście goli w sezonie, czyli więcej niż zapowiadał Moratti. W kolejnym ten wynik poprawił. Wyrzucił z głowy mediolańskie upokorzenia i zaczął pisać historię na nowo. W drugim sezonie miał aż trzynaście asyst, był wszędzie, a koledzy z zespołu po prostu uwielbiali z nim grać. W swoim trzecim sezonie Tony Adams, legendarny kapitan Arsenalu, dogryzał Bergkampowi, że tyle czasu jest już w klubie i jeszcze nic nie wygrał. Holender wziął sobie te słowa do serca.
W sezonie dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem strzelił dwadzieścia dwa gole i popchnął drużynę do Mistrzostwa Anglii. Był wtedy na szczycie, wygrał też Puchar Anglii, został wybrany najlepszym piłkarzem ligi. To był sezon, kiedy strzelił hat-tricka Leicester, o którym trener Martin O'Neill mówił, że w życiu nie widział tak dobrego występu. Zresztą nie tak dawno portal The Athletic zrobił ranking najlepszych indywidualnych występów w historii Premier League i ten mecz Bergkampa zajął czwarte miejsce. Lepsze mecze mieli tylko Peter Schmeichel, Thierry Henry i Eric Cantona. Oczywiście jest to subiektywne, ale w każdym razie Bergkamp zagrał wtedy koncert. Ten mecz doskonale uosabiał, jak fantastycznie w piłkę grał Holender. Poruszał się lekko, tak jakby w ogóle nie ważył. Zawsze podejmował dobre decyzje. Umiał obsługiwać kolegów albo strzelał sam. Ian Wright powiedział kiedyś o Bergkampie, że w jego podaniach zawsze była jakaś myśl przewodnia. Nigdy nie podawał od tak, miał sobie coś w rodzaju szóstego zmysłu. A poza tym fenomenalnie przyjmował piłkę. Zresztą właśnie w tym meczu z Leicester dał temu pokaz, przerzucając piłkę nad obrońcą, a potem pakując ją do siatki. Wkrótce zaliczył kapitalne Mistrzostwa Świata, a bramka w ćwierćfinale z Argentyną po sześćdziesięciometrowym przerzucie od Franka de Boera do dziś pozostaje jego wizytówką. To był klasyczny Bergkamp, wszystko na wielkim spokoju, z idealną perfekcją. Patrick Vieira żartował kiedyś, że był to piłkarz tak obsesyjnie skupiony na detalach, że nie zdziwiłby się, gdyby w domu miał wszystko poukładane w kosteczkę. Ta bramka z Argentyną czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku trwała dwa przecinek jedenaście sekundy. Tyle zajęło mu zrobienie trzech dotknięć. Nie ma idealnych występów w piłce, ale sam ten moment moim zdaniem chyba był idealny, przyznał Bergkamp zaraz po tym, jak wprowadził Holandię do półfinału Mistrzostw Świata. Futbolowe mózgi cały czas zastanawiały się, jak on to w ogóle robi, jak w tej głowie mieści się aż tyle finezji i nonszalancji. Bergkamp podobno przyznał kiedyś, że brzydkie gole nie są mu do niczego potrzebne, a jeśli ma już pakować piłkę do pustej bramki, to wolałby zaliczyć bajeczną asystę. W pierwszych trzech latach wypracował pięćdziesiąt goli. O swojej grze mówił w następujący sposób: zawsze mam w głowie wyobrażenie tego, co zdarzy się na murawie za dwie albo trzy sekundy. Mogę to obliczyć albo wyczuć, stwierdził Bergkamp. Potwierdził to też Arsene Wenger, mówiący o tym, że niektórzy piłkarze w osiągnięciu celu potrzebują czterech albo trzech kontaktów z piłką. Bergkampowi wystarczyło jedno. To był po prostu golden touch. Najlepiej widać to na nagraniu z meczu z Newcastle w dwa tysiące drugim roku. Przyjęcie piłki, wysoko uniesiona głowa, momentalne oddanie na lewo. Potem trucht, przekroczenie środkowej linii boiska i nagle sprint pod pole karne, gdzie jednym ruchem, jednym dotknięciem gubi Nikosa Dabizasa i kieruje piłkę do siatki.
Sir Bobby Robson przyznał potem, że przy takim golu nie ma winnych, jest tylko piłkarz i jego magia. Ta bramka to do dziś pozycja obowiązkowa we wszystkich kompilacjach. Numer jeden w głosowaniu fanów na najładniejsze trafienie Arsenalu w historii, wyprzedzające lob Thierry'ego Henry'ego z Manchesterem United w dwutysięcznym roku i wolej Robina van Persiego z Charltonem sześć lat później. Oczywiście w tej karierze nie wszystko szło idealnie. W słynnym Pucharze Anglii z Manchesterem United w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, w tym gdy Ryan Giggs strzela fenomenalnego gola, Bergkamp wcześniej zmarnował rzut karny. Obronił go Peter Schmeichel, a Holender już nigdy więcej nie podszedł do jedenastki. Czasami trudno było nadążyć za jego psychiką. Bergkamp miał swój ukryty świat, rzadko cokolwiek zdradzał w mediach. Był cichy i spokojny, ale kiedy już coś go ruszyło, nagle puszczały mu hamulce. W karierze sporo razy dostawał czerwone kartki. On sam tłumaczył to tym, że w piłce musisz być twardy psychicznie. Nauczył się tego we Włoszech, gdy wszyscy wchodzili mu na głowę. Sam musiał nauczyć się, by walczyć o swoje, dlatego czasami nie był do końca sobą. Ale oczywiście to nie jest obrazek, z którego kibice zapamiętają dziś Bergkampa, bo Bergkamp to na zawsze będzie lekkość i finezja. Thierry Henry powiedział kiedyś, że Holender był najlepszym boiskowym partnerem. Tylko Francuz przebił go w głosowaniu na najlepszego piłkarza kanonierów w historii. W lutym dwa tysiące czternastego roku pod Emirates został odsłonięty pomnik Bergkampa. Podobny jest też pod siedzibą holenderskiej federacji w miejscowości Zeist. Były piłkarz Arsenalu wygrał nawet głosowanie na najlepszego piłkarza Holandii w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące piętnastego. Stawia się go dziś obok takich legend jak Van Basten czy Cruyff. Jan Mulder, były piłkarz Ajaxu, mówi, że pod względem techniki był nawet od nich lepszy. To, co zawsze frapowało w temacie Bergkampa, to oczywiście fakt, że panicznie bał się latania samolotem. Stąd wziął się pseudonim o nielatającym Holendrze. Miało to swoją prostą genezę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Reprezentacja Holandii leciała na mundial do Stanów Zjednoczonych, a w pewnym momencie silnik samolotu zgasł. Podczas tego samego mundialu była też sytuacja, kiedy lot został opóźniony, bo jeden z lecących dziennikarzy żartował, że na pokładzie jest bomba. Bergkamp odniósł się do tego w swojej autobiografii. Dodał, że tak naprawdę ta fobia do samolotów wzięła się jeszcze w czasie gry w Interze. Drużyna regularnie podróżowała niewielkimi samolotami, w których Bergkamp nigdy nie czuł się pewnie. O swojej traumie mówił w następujący sposób. Wiem, co to latanie. Jako piłkarz Ajaxu spędziłem w powietrzu tysiące godzin, ale w pewnym momencie coś we mnie pękło. Kilka razy wpadliśmy w turbulencję. Najbardziej nie lubiłem tych małych samolocików, trzęsących się i bardzo klaustrofobicznych. Kiedy negocjowałem umowę z Arsenalem, zażądałem miliona funtów. Zgodzili się, ale potem automatycznie odjęli dziesięć procent.
Wiedzieli, że boję się latania, napisał Bergkamp w autobiografii. Wiele lat wcześniej w katastrofie lotniczej w Surinamie zginął brat Johna Veldmana, kolegi Bergkampa z reprezentacji Holandii. W Arsenalu miał pod tym względem kompana Paula Mersona, który też bał się latania. Anglik od zawsze miał problem z alkoholem. Stwierdził nawet kiedyś, że jednym z argumentów picia jest fakt, że po jego spożyciu można spokojnie wsiąść na pokład. Bergkamp oczywiście nie pił i oczywiście nie latał. Zamiast tego jeździł pociągiem albo samochodem, czasem nawet ponad tysiąc kilometrów, jak podczas meczu z Fiorentiną w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Miał do tego specjalnego kierowcę. W Anglii często był nim kitman Arsenalu. Mam ten problem i muszę z nim żyć. Nie mogę nic z tym zrobić, to jest kwestia psychologiczna i nie potrafię tego wytłumaczyć, mówił Bergkamp. Nie leciałem samolotem od dwóch lat. Holenderska Federacja Piłkarska jest wyrozumiała, podobnie jak Arsenal. Rozważałem nawet pomoc psychiatry. Nie mogę latać, po prostu zamarzam, wpadam w panikę. Zaczyna się to dzień wcześniej, kiedy nie mogę spać na samą myśl o locie, mówił Bergkamp w holenderskich mediach. Ogólnie odpuścił przez to wiele szans, wiele meczów w europejskich pucharach. Zrezygnował nawet z mundialu w Korei i Japonii, choć wkrótce okazało się, że rezygnować nie miał z czego, bo reprezentacja Holandii na ten turniej akurat się nie zakwalifikowała. Już wcześniej podjął decyzję, że nie chce kontynuować kariery w barwach Oranje. Odpuścił eliminację do mundialu po nieudanym Euro dwa tysiące. Jego bilans w reprezentacji to siedemdziesiąt dziewięć meczów i trzydzieści siedem goli. Nie podniósł żadnego trofeum, jak choćby generacja z osiemdziesiątego ósmego roku, pokolenie Van Bastena, które wygrało wtedy Mistrzostwo Europy. Bergkamp mimo to znalazł się na liście stu najwybitniejszych piłkarzy dwudziestego wieku, gdy FIFA taką listę sporządziła. Jego wielkości nie opisują medale, trofea albo zwykłe liczby. To, czym zapisał się w historii piłki, to niesamowite bramki i demonstracja pewnego stylu, jak może wyglądać futbol. Młody Robin van Persie opowiadał kiedyś, że siedział w jacuzzi w ośrodku treningowym Arsenalu, by stamtąd móc oglądać sesję treningową Bergkampa. Dennis wracał wtedy po kontuzji i samodzielnie ćwiczył z piłką. Za chwilę do Van Persiego dołączyli inni ludzie z klubu. Wszyscy stali przy ścianie, wszyscy patrzyli na Bergkampa, totalnie zaczarowani. Van Persie powiedział wtedy, że wyjdzie z jacuzzi, gdy Bergkamp w końcu zaliczy jakiś błąd w szybkiej serii strzałów, podań i powtórzeń. Siedziałem czterdzieści pięć minut i nie miał ani jednego złego ruchu. Moje ciało było totalnie pomarszczone od wody, powiedział Van Persie. Dodał też, że jako młodzieniec w Arsenalu często nosił głowę wysoko, bo wydawało mu się, że dobrze gra w piłkę. Dopiero gdy zobaczył Bergkampa w akcji, uświadomił sobie, jak dużo ma jeszcze do zrobienia.
Bergkamp był zawodnikiem, który jeszcze przed przyjęciem piłki miał zeskanowany w głowie cały plac gry. Wiedział, gdzie zaraz poda, jak potoczy się akcja i w jakie sektory należy wbiec. Van Persie był tak zaczarowany Bergkampem, że kiedyś podarował mu obraz namalowany przez jego ojca malarza. Dzieło sztuki przedstawia magiczną liczbę dziesięć i do dziś wisi w salonie Bergkampa. Ian Wright, o którym już mówiłem, czyli legendarny napastnik Arsenalu w latach dziewięćdziesiątych, też był wielkim fanem Holendra. Poznali się kiedyś przypadkowo na stacji benzynowej, jeszcze zanim zagrali swój pierwszy mecz. Od razu wytworzyli nić porozumienia. Wright po latach powiedział, że Bergkamp zmienił D N A klubu, otworzył wszystkich piłkarzy na poczucie estetyki. Jens Lehmann, który stał w bramce, zawsze szukał na boisku Bergkampa, bo doskonale wiedział, że od niego może zacząć się coś lepszego. Naturalnie zachwycony był też Arsene Wenger, który właśnie dzięki takim zawodnikom jak Bergkamp mógł zmieniać Premier League. To, co Arsene Wenger powiedział o mnie starającym się osiągnąć perfekcję, w tamtych czasach było prawdziwe dla całej drużyny. Byliśmy naprawdę bliscy ideału, powiedział po latach Bergkamp. Oczywiście zdarzały się głupie mecze, podczas których nie mogłeś sensownie kopnąć piłki, ale przez większość czasu byliśmy po prostu niewiarygodni. Bardzo bliscy sposobu, w jaki według mnie futbol powinien być rozgrywany, dodał Holender, gdy pytany był o drużynę niezwyciężonych z dwa tysiące czwartego roku. Bergkamp był częścią tej legendarnej ekipy. Czasami wchodził z ławki, bo miał już trzydzieści cztery lata, ale ciągle w pojedynkę potrafił wygrywać mecze. W tamtym sezonie rozegrał dwadzieścia osiem spotkań, strzelił cztery gole i zaliczył siedem asyst. Był podstawowym piłkarzem w Lidze Mistrzów, choć oczywiście mecze wyjazdowe świecą się w statystykach na czerwono. Jedyny wyjazd, w którym zagrał, to Chelsea na Stamford Bridge, czyli mecz w Londynie, na który nie musiał lecieć samolotem, bo mógł pojechać taksówką. Lata leciały, a Arsenal coraz bardziej się zmieniał. Bergkamp coraz częściej narzekał na odpływ charakterów typu Tony Adams czy Lee Dixon. Po fenomenalnym sezonie w dwa tysiące czwartym roku przyszedł rok, gdy w Premier League rozgościł się Jose Mourinho i zabrał tytuł kanonierom, wyprzedzając ich aż o dwanaście punktów. Bergkamp miał wtedy trzydzieści pięć lat, ale w ostatnim domowym meczu wygranym z Evertonem siedem do zera potrafił strzelić gola i zaliczyć trzy asysty. Całe Highbury skandowało wtedy jeszcze jeden rok, nie wyobrażając sobie, by Holender mógł odejść z klubu. Zaraz potem Arsenal wygrał Puchar Anglii w meczu z Manchesterem United po emocjonującej serii rzutów karnych. Bergkamp oczywiście przedłużył kontrakt, choć zarabiał cztery razy mniej niż Patrick Vieira czy Thierry Henry. Powoli jednak zacierały się stare dobre czasy. Arsenal coraz mocniej osuwał się w cień. Zaczął być tym drugim. Bergkamp wchodził z ławki i coraz mocniej puszczały mu nerwy, jak choćby w meczu z Manchesterem United, po którym Alex Ferguson wysłał do federacji kasetę, jak Holender staje nogą na Alanie Smithie.
W zasadzie już od paru lat dostawał komputerowe wydruki mówiące, że od siedemdziesiątej minuty zaczyna dreptać. Miał coraz mniej siły i niestety, ale to było widać. Owszem, wciąż miał bajeczną technikę. Wciąż w internecie pojawiały się filmy jak przed finałem Ligi Mistrzów w dwa tysiące szóstym roku, kiedy założył siatkę Alexowi Songowi. Ale generalnie było jasne, że lepiej dać szansę młodemu Van Persiemu, który z Bergkampa uczynił swojego idola. Pierwszą rzeczą, jaką Van Persie zrobił po transferze do Arsenalu, było obejrzenie stu najpiękniejszych goli Dennisa. Piękną klamrą jego kariery mógł być finał Ligi Mistrzów w dwa tysiące szóstym roku, ale Arsenal przegrał z Barceloną, a Bergkamp nie wszedł nawet na minutę. To był czas, gdy kanonierzy przenosili się z Highbury na Emirates Stadium. Koniec starego stadionu był też końcem Bergkampa. Jego pożegnanie zaplanowano na dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące szóstego roku już na nowym stadionie. Arsenal zagrał wówczas z Ajaxem Amsterdam. Bergkamp rozpoczął mecz ze swoim ojcem Wimem i siedmioletnim synem Mitchellem. W sumie czwórka jego dzieci była też maskotkami obok linii bocznej boiska. To był fantastyczny, bardzo emocjonujący moment. O gigantycznym szacunku Bergkampa świadczy lista gości, jaka tego dnia przybyła do Londynu. Marco van Basten, Johan Cruyff, bracia de Boer, oni wszyscy tam byli. Ostatecznie Arsenal wygrał dwa do jednego, a pierwszego gola na nowym stadionie strzelił też Holender, czyli Jan Klaas Huntelaar. Ten moment był jak ślub. Przechodzisz przez ten dzień i nie zdajesz sobie sprawy, jaka magia się za nim kryje, dopóki nie obejrzysz po latach filmów, zdjęć i komentarzy ludzi, którzy tego doświadczyli. Często oglądam zdjęcia z pożegnania, powiedział Bergkamp w rozmowie z The Athletic w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Po zakończeniu kariery przez jakiś czas mieszkał jeszcze w Londynie. Jego syn Mitchell grał w zespole młodzieżowym Watfordu, podobnie jak syn Mauricio Pochettino, byłego trenera Tottenhamu. Ale obaj nie zrobili kariery. Młody Bergkamp w wieku dwudziestu sześciu lat dał sobie spokój z zawodową piłką. Z kolei córka Dennisa, Estelle, założyła firmę w Manchesterze i związała się z Donem van de Beekiem, byłym piłkarzem Manchesteru United. Pozostała dwójka rodzeństwa zawodowo zaczęła grać w hokej na trawie. Co ciekawe, wracając do Van den Beeka, to jako młody piłkarz trenował Bergkampa, gdy ten został trenerem w Akademii Ajaxu. Bergkamp był też w sztabie Franka de Boera w dwa tysiące jedenastym roku. Sześć lat później odszedł z klubu. Co jakiś czas w holenderskich mediach wraca temat, dlaczego taka postać nie jest lepiej zagospodarowana, że ciągle nie jest trenerem, choć on sam raczej nie ma ciśnienia na tę pracę. Być może powodem jest to, że znowu wiązałoby się to z podróżami lotniczymi. Ale Bergkamp nie lubi o tym gadać. Podobnie jak w czasach kariery piłkarskiej rzadko udziela się w mediach, a jeśli już to mówi zdawkowo, jak na przykład ostatnio, że Ajax to dla niego zamknięty rozdział.
Ostatnio pojawił się w Londynie na wielkiej gali Stowarzyszenia Dziennikarzy Sportowych, gdzie dostał specjalną nagrodę za wkład wniesiony w rozwój Premier League. Były tam też inne legendy jak Arsene Wenger i Thierry Henry. Ta wspólna fotka mówi więcej niż tysiące słów. To jest po prostu piękna karta futbolu. I tutaj chyba postawię kropkę. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Będę wdzięczny za każdą łapkę w górę, bo dzięki temu ten film może mieć większą publikę. Dziękuję Wam też za komentarze i subskrypcje. Piszcie, jaką kolejną legendę piłki chcielibyście zobaczyć w tym cyklu. Pozdrawiam i do zobaczenia.